Witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie walkę 1 na 1 z turnieju na czwartych tierach, Steel Seria, German Steel coś tam, coś tam. I domyślcie się sami, jak zakończy się rezultat tej bitwy. Mam nadzieję, że będzie to miłe zaskoczenie. No i omówmy sobie na początek bitwy, co powinienem zrobić. Powinienem pojechać sobie na D0 i zrobić spota, tak jak to mam w zwyczaju czasami, nie zawsze, ale czasami tak robię. No więc jadę sobie spokojnie tutaj zaświecić, pospotować i w ogóle. No i nagle oczywiście, że mam takiego buga, że jak się zaświeca jakiś czołg przeciwnika na przykład, no to buguje mi się, bo jakby to powiedzieć, kurczę, zatrzymuje mi się wszystko i po prostu pojawia się sytuacja, w której po prostu wjeżdżam w czołg, mimo że bym chciał go zaświecić chwilę wcześniej, po prostu taki lag jest, jak widzę jakiś czołg. No i gdy widzę jakiś czołg, wyjeżdżam na taki czołg i on świeci się właśnie w ten sposób, to po prostu mam laga, no i nie wiem, czy wy to widzicie akurat, ale czasami tak może po prostu wyjeżdżam, widzę jakiś czołg i jeżeli ktoś nie ma takiego buga, to zacznie strzelać pierwszy, no ale że ja mam takiego buga czasami, no to właśnie tak to wygląda, że wyjechałem, strzeliłem gdzieś w ogóle w kosmos, mimo że no nie chciałem tak strzelić, no po prostu zdarza się takie coś, nic z takim bugiem nic nie można zrobić niestety. No ale no przez to można łatwo przegrać bitwę, tak jak właśnie widzieliście w tym odcinku, 53 HP, no i przegrałem tą walkę w półfinale. No i dalej została mi szansa na to, żeby zająć trzecie miejsce, dalej ona była premiumowana goldem, tak jak zresztą czwarte i chyba inne także, także dalej warto było grać. I zapraszam was do odcinka, gdzie zobaczymy sobie walkę w meczu o trzecie miejsce.